Braliśmy udział w takich ćwiczeniach w metrze. I my byliśmy tymi osobami, które jechały tym metrem, żeby to wszystko było takie realne. I wiesz, do tego momentu, kiedy wsiadamy do metra, to były ćwiczenia. Jest trochę śmiechu, trochę chichu, że bierzemy udział w takich ćwiczeniach, bo to było w nocy. I wpadają... No i teraz tak, część tych antyterrorystów to byli terroryści na potrzeby ćwiczenia, założenia, a później ktoś odbijał nas jako zakładników. Ja pierwszy raz coś takiego przeżyłam. W ogóle szacunek dla tych gości i ja się bałam. Ja byłam tam, wiesz, wiedziałam, że jestem pozorantem, ale jak wpadli i tam nie było, że proszę usiąść, tylko ja zobaczyłam, jak wygląda prawdziwa akcja taka terrorystyczna.
Tak, darcie mordy.
Tak, głośne okrzyki. Dla mnie wtedy to był taki impuls, że co się może wydarzyć, że to nie jest sielanka i nikt nie będzie się patrzył, że o, przepraszam, pana torbę tam przestawiłem nogą, tak? To był dla mnie szok. Ja do teraz to pamiętam, tak jak rozmawiamy i pamiętam te swoje emocje wtedy. Ja byłam przerażona. I wtedy mnie sparaliżowało.